Dzień dobry, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie z mojego ogrodu i przychodzę do Ciebie, żeby odpowiedzieć Ci na pytania, które bardzo często zadajecie mi na sesjach, na warsztatach i też na Messengerze. Mianowicie to jest takie pytanie. Monia, powiedz mi proszę, dlaczego mój mąż, mój syn, moja córka, moja przyjaciółka, siostra, koleżanka nie przyjdą na terapię, chociaż w ich życiu jest naprawdę bardzo, bardzo źle. Kłopoty z pieniędzmi, ze zdrowiem, ze związkiem, z miłością, z dziećmi jest naprawdę bardzo, bardzo źle, a ci ludzie nie chcą przyjść na terapię. Jak ich namówić, jak ich zachęcić do tego, aby coś zrobili ze swoim życiem, aby przyszli na terapię, aby przyszli chociaż do Ciebie na ten live, który jest w czwartek o godzinie dwudziestej, jest za darmo, można go posłuchać. Jak tych ludzi zachęcić do tego? I ja wtedy mówię, hmm, słuchaj, nie zachęcisz, nie dasz rady. Każda osoba podejmuje swoją własną decyzję o swoim własnym życiu, o swoim własnym rozwoju duchowym. Można zainspirować, podesłać linka z live'em, linka z medytacją, można podsunąć jakąś książkę, można szepnąć słówko i to wszystko. Czyli bardziej poinformować tą osobę, że jest możliwość terapii, że jest możliwość nawet wysłuchania u mnie tych darmowych nagrań, live'ów, medytacji, zasugerować, coś pokazać, zarekomendować i to wszystko, a dana osoba sama wie, czy chce w to wejść, czy nie chce w to wejść. I wtedy najczęściej pytasz się mnie, dlaczego tak jest, z jakiego powodu, z jakiego powodu ludzie nie pracują nad sobą. Przecież na dobrą sprawę można to nawet powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju jakaś taka, no przepraszam, że tak powiem, ale taka głupota. Bo jeżeli jest źle w życiu, jeżeli na przykład nie ma pieniędzy, albo, żyć, albo zdrowie szwankuje, albo nie ma miłości, nie ma partnera, partnerki, jest się po prostu nieszczęśliwym, smutnym, samotnym, to jak można nic z tym nie robić, tylko po prostu patrzeć, jak te dni przepływają. I wtedy ja Ci mówię, że bardzo ważna tutaj jest sprawa związana z naszymi mechanizmami obronnymi ego, egotycznymi mechanizmami obronnymi. My ludzie jesteśmy poprzez ewolucję, poprzez naszą naturę zaprogramowani do tego, żeby przeżyć. Żeby przeżyć, żeby wydać potomstwo, to potomstwo wychować do momentu, kiedy ono będzie mogło samo się utrzymać przy życiu. Taka jest nasza biologiczna rola, taki jest nasz wewnętrzny imperatyw. My nie mamy takiego wewnętrznego instynktu, żeby podwyższać swój dobrostan w swoim własnym życiu. My mamy po prostu przeżyć. Więc jeżeli komuś jest źle w życiu, a żyje, a jest w stanie egzystować i jeszcze jest w stanie zaopiekować się swoim swoim potomstwem, to może być taka sytuacja, że nie odczuwa potrzeby podwyższenia jakości swojego życia, podwyższenia dobrostanu, tylko woli tkwić w tym, w czym jest, w tym utknięciu, w którym jest. I wtedy mechanizm obronny ego mówi tak, zobacz do tego człowieka, który, któremu jest źle, ale który żyje i mówi zobacz, żyjesz, egzystujesz, oddychasz, po co to psuć? Co tam możesz odkryć na tej terapii? I potem jeszcze wchodzą takie mechanizmy racjonalizatorskie. Racjonalizujesz sobie to. Po co iść na terapię? To jest czas, to jest pieniądze, to jest komuś będziesz opowiadać swoje życie, będziesz opowiadać swoje dzieciństwo. W tym dzieciństwie niejednokrotnie jest bardzo, bardzo trudno. Co będziesz mówić, że matka biła, krzyczała albo że była podporządkująca? O czym będziesz mówić tej kobiecie, tej terapeutce, że twój ojciec pił, że w domu była bieda, że pochodzisz z małej miejscowości, że było dużo wstydu, upokorzenia. Po co w ogóle otwierać się przed tą drugą osobą? I wtedy ta osoba, która potrzebuje terapii, sobie bardzo pięknie to zracjonalizuje, że nie potrzebuje terapii, że tak jest, jak jest, bo boi się ruszyć tą całą swoją historię swojego życia. Boi się zmącić ten spokój, który w jakiś sposób tutaj, tu i teraz osiągnęła. I nie ma to aż takiego znaczenia, to nie jest aż taki ważny argument, że przecież ta osoba niedobrze się czuje w swoim życiu, nie jest w pełni szczęścia, nie, nie żyje na sto procent, nie korzysta ze wszystkich swoich mocy i ze wszystkich swoich potencjałów. Dlatego tak trudno jest kogoś, kto jest w takim zatrzasku, w takim zatrzymaniu, że nie pójdę na terapię, tak jak jest, to jest. Poradzę sobie sama, poradzę sobie sam. Dlatego tak trudno jest tą osobę namówić na terapię i ja odradzam namawianie na terapię. Ta osoba musi sama dojrzeć do tego, że chce coś zmienić w swoim życiu. Kiedy dany człowiek dojrzewa i stwierdza, okej, dobra, to jest ten moment, ja aż tak dłużej nie chcę, już nie chcę dłużej taplać się w biedzie, mieć problemów ze zdrowiem, czuć w życiu samotność, niespełnienie, nie mieć takiej pracy, jaką ja lubię. Już chcę mieć odpowiednią partnerkę czy odpowiednią, odpowiedniego partnera, żeby stworzyć fajny, udany, przyjacielski związek. Najczęściej bywa to wtedy, kiedy tą osobę naprawdę dopada coś naprawdę mocnego. Czasami na to się mówi, że to jest taki dzwon od życia, że wtedy, kiedy życie weźmie tak za fraki, tak naprawdę potrzęsie mocno. W moim przypadku Było to bankructwo, kiedy ja zbankrutowałam i stwierdziłam, ja już nie mogę tak żyć, już ja coś muszę z tym zrobić, bo, bo przecież no naprawdę osiągnęłam dno. I najczęściej ten człowiek, który upada, że osiąga swoje własne dno, wtedy może od tego dna się odbić. Dlatego, o proszę bardzo, bohater drugiego planu, paralinka za mną. Dlatego, żeby zacząć się zmieniać, zacząć pracować na terapii, przyjść na warsztaty, zrobić coś ze sobą, pomedytować, my potrzebujemy naprawdę zaliczyć taki mocny dzwon, takie naprawdę mocne uderzenie w postaci albo choroby, albo ogromnej straty czegoś lub kogoś, albo tak jak w moim przypadku było to bankructwo, do takiego momentu, kiedy dojdziemy do tej ściany, albo osiągniemy to dno i będziemy mogli się od niego odbić. I wtedy ta osoba sama zaczyna sobie szukać pomocy, sama zaczyna sobie szukać terapii, terapeutki, książek, medytacji, bo ona już wie, ta osoba, że już dalej tak nie może w tym tkwić. Ale dopóki jest w takim miejscu, że jest dobrze jak dobrze, po co to psuć, ja nie będę wydawać pieniędzy, wydawać czasu i opowiadać obcej osobie o swoim dzieciństwie, to jeżeli ta osoba jest w takim momencie, to po prostu nic nie zrobisz, to po prostu odpuść, tylko i wyłącznie to, co możesz zrobić, to możesz wysłać, yy, możesz wysłać yy, właśnie medytację, możesz wysłać zaproszenie na live'a w czwartek, możesz podesłać yy, jakieś dobre życzenie i to wszystko, co możesz, co możesz tutaj zrobić. I te osoby, które są u mnie na terapii, te osoby, które przychodzą do mnie na warsztaty online'owe czy na warsztaty stacjonarne, te osoby bardzo często, ile razy ja to słyszę i za każdym razem się tak szeroko do, tej, do, do, do mojego klienta szeroko się uśmiecham, bo to są takie, takie właśnie, to są właśnie wtedy takie wypowiedzi. Czekałam, obserwowałam Ciebie, słuchałam live'ów trzy lata, zanim zdecydowałam się do Ciebie napisać i zapisać na terapię. Albo takie messengery, albo takie informacje do mnie wprost. Jak to dobrze, że w końcu wzięłam i zapisałam się na warsztaty online. To była najlepsza decyzja w moim życiu, ponieważ przez kilka lat chciałam przepracować na przykład, nie wiem, relacje z tatą, relacje z mamą, pewność siebie albo cokolwiek innego, a teraz w końcu się zdecydowałam i tak bardzo jestem sobie wdzięczna, że się na to zdecydowałam albo zdecydowałem. To są najczęstsze wasze takie wypowiedzi, które mnie wtedy ogromnie, ogromnie cieszą. Tylko ja zawsze wtedy powtarzam, nie marnuj swojego czasu, nie marnuj czasu, nic się nie zmieni, jeżeli ty się nie zmienisz. Głupotą jest robienie w kółko tego samego i oczekiwanie innych rezultatów.
Jeżeli tylko masz w sobie taką gotowość, masz w sobie tą odwagę, bo to nie są łatwe procesy i nie obiecuję Ci, że będzie łatwo i prosto, ale obiecuję Ci, że warto, że warto. To przyjdź, zapisz się na terapię, na warsztaty, popracuj nad sobą. Czy to będę ja, czy będzie jakakolwiek inna terapeutka czy terapeuta, to zależy od Ciebie. Zrób to, gdzie Cię serce woła, gdzie czujesz potrzebę. Tylko po prostu zacznij działać. W odwadze, w miłości do siebie i w zaufaniu do swojego serducha. Bardzo, bardzo gorąco Cię pozdrawiam. Wysyłam Ci dużo, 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 dużo uśmiechu i dużo, dużo miłości. Do zobaczenia w czwartek o dwudziestej. I pamiętaj, że teraz będą, na początku września będą warsztaty dla kobiet, które są w okresie menopauzy i po menopauzie, czyli takie czterdzieści pięć plus, dla kobiet czterdzieści pięć plus. Zapraszam Ciebie serdecznie na te warsztaty. Pozwól sobie, po prostu pozwól sobie na nie, jeżeli masz jakąkolwiek obiekcję, strach, lęk, cokolwiek związanego z tym okresem menopauzalnym. Ja sama jestem w okresie menopauzalnym, więc bardzo się cieszę na te warsztaty. Bardzo, bardzo, bardzo. Ściskam Ciebie, całuję. Do zobaczenia. Pozdrawiam Ciebie mocno i do zobaczenia w czwartek o godzinie dwudziestej.